Cześć widzowie, ja dzisiaj z Kacprem jesteśmy w Liczu na naszym ulubionym P Z W. Łowimy po jednej wędce. Ja będę miał e, ko-, koszyczek e, feederowy na metodę, a on na klasyczny. Pewnie zmieni się to w trakcie. My rozrabiamy pelet, zanętę i łowimy. Pelet będzie wanilii dwa milimetry od Meusa. Taka, taka fajna, o.
Jest. Pobieraj go.
Większa ryba? Co ty gadasz?
Nie walczy jak płotka. Trochę mocniej walczy, mi się wydaje.
Naczelny podbieracz Karola brakuje.
Chociaż nie. Ej. Co?
Nie ma nic, no. Chciałem przerzucić i u Kaspra ryba ogromna oczywiście.
No, no taka fajniejsza płotka.
No.
Ale liczyliśmy na leszcz.
<laughs> Potężna płotka z potężnym zawodnikiem. Wędka się ugina, Witek ciągnie rekina. <laughs>
Ja chcę leszcza. Czemu tobie nie bierze?
Bo mnie czeka na bonus. Bonus B G C.
Na telefonie akurat zobaczyłem. O, ty! Dawaj! Dawaj, bro! Siedzi? O, dobra. Panie i pan, panie i panowie, talar z rybą wreszcie. Po długiej przerwie, co prawda łowił na metodę, zmienił na klasyka. O jest, płoteczka.
Wędka godna yy, wędkarza.
Co? A nie ryba?
No, o ryba, no.
Yy, na Witka wędce taka płoteczka. Witek pojechał przestawić samochód, w sensie zawrócić go do łatwiejszego wyjazdu i miał branie. Zacząłem i taka o płoteczka. A on tutaj właśnie wraca. Ja ją wyhaczam i do wody. Przy potężnym braniu zapewne potężna ryba.
Co jest, no? Taki opór dawała z początku. Co to ma być? O, i ty chyba miałeś. Tu przejdę. Czekaj, jak coś. O. O, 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 o. Ale broń, ale broń. O chłopie. Nie ma.
Potężna płotka.
Jest?
No.
O. Kolejne rybsko. Kolejny potwór. Ej no! Co ty odczyniasz, człowieku?
Co?
Co ty od... wyczyniasz?
No ona tak walczyła, że wleciało w sztukę twoją. Ona w ogóle jeszcze podpięta jest pod bok, pod brzuch. W sumie to,
Kadrowanie. Level master.
w sumie to bardziej pod skrzele.
Podeskrzelo.
Potężny zawodnik, znowu na kiju. Jaki wędkarz, taka ryba. Branie ładne,
A ryba nie.
a ryba widmo. Dobra widzowie, ja jeszcze do ostatnich chwil próbuję jakiegoś bonusa dorwać. Witek już wraca, był sobie gruntować. My się zwijamy już. Odcinek nie za długi, ale myślę, że fajny, ładne brania były. Udało się nagrać w sumie. Jak to na takie ryby, to brania były dosyć potężne. Widzimy się w następnych filmach. Oczywiście teraz to pewnie będziemy widzieć się na dużych rybach. <laughs> No dobra, no to cześć, czołem.